Jestem duchem, nazywam się Jakub Marley. Razem ze swoim wspólnikiem Ebenezerem Scrooge'em prowadziłem kantor. Byłem bardzo bogaty i skąpy, ale od kilku lat już nie żyję i niczego nie zabrałem ze sobą z tego świata. Dziś jest dzień Bożego Narodzenia. Postanowiłem odwiedzić swojego wspólnika, zobaczyć, jak się mu wiedzie i jak spędza święta.
Wesołych świąt, drogi wuju, niech Bóg cię błogosławi.
Co to znowu za brednie?
Chyba nie chcesz powiedzieć, że Boże Narodzenie to bzdury.
Właśnie, że tak. Wesołych świąt. Też mi pomysł. Jakie masz powody do radości? Przecież jesteś biedakiem.
Skąd zatem twoja ponura mina, wuju? Jesteś bogaty, zatem powinieneś być szczęśliwy.
Bzdury! Święta nie mają w sobie nic wesołego. Są niepotrzebne.
Wuju, Boże Narodzenie nie to czas miłości, dobra, wybaczenia i szczęścia. To jedyny dzień w roku, kiedy ludzie otwierają swe na co dzień zamknięte serca. Niech będzie błogosławione. Wuju, nie bądź zły. Zapraszam cię jutro na świąteczny obiad.
To ostatnia rzecz, na którą miałem ochotę. Żegnam!
Wesołych świąt!
Żegnam!
Jestem zaskoczony, jak Scrooge mówi o świętach. Teraz sprawdzę, jak obchodzi święta w domu i wygląda na to, że muszę z nim porozmawiać.
Co to za bzdury? Co to jest? Kto mi przeszkadza? Nie wierzę w to wszystko. Czego ode mnie chcesz?
Bardzo wiele. Za życia byłem twoim wspólnikiem, Jakubem Marleyem. Nie wierzysz we mnie?
Ani trochę. Litości! Czego ode mnie chcesz, straszliwa zjawo?
Człowieku o małym sercu, wierzysz we mnie czy nie?
Wierzę, wierzę. Przecież nie mam wyboru. Dlaczego jesteś spętany łańcuchami?
Muszę wlec za sobą łańcuchy, które sobie sam stworzyłem za życia.
Byłeś dobrym kupcem, robiłeś świetne interesy. Czy to się nie liczy?
Kupcem? Nie wiesz, co mówisz. Powinienem być dobrym człowiekiem, dzielić się z innymi wszystkim, co tylko posiadam. Interesy to ostatnia rzecz, jakiej warto poświęcić życie. Słuchaj mnie, nie masz wiele czasu. Mam nadzieję, że możesz jeszcze uniknąć mojego losu. Nawiedzą cię kolejno trzy duchy.
Co za bzdury. Pierwsza godzina. Kim jesteś, zjawo?
Jestem duchem dawnych świąt Bożego Narodzenia, twoich świąt.
Czego ode mnie chcesz?
Twoje dobro, wstawaj i chodź ze mną, chcę ci coś pokazać.
Braciszku mój kochany Ebenezerze, przyjechałam, by zabrać cię do domu.
Do domu? Fan, tak się cieszę, spędzimy razem święta. Ja tak kocham święta.
Tak, właśnie, do domu, już na zawsze. Tata pozwolił, abym cię przywiozła do domu. To będą najszczęśliwsze święta w moim życiu.
Kiedy to było? To moja ukochana siostra Fan. Razem spędzaliśmy piękne święta.
Zmieniłeś się, Ebenezerze. Ktoś inny zajął moje miejsce w twoim sercu. Złoto stało się dla ciebie najważniejsze.
Czy to źle, że chcę żyć dostatnio i być bogatym?
Pieniądze przesłaniają ci ludzi i uczucia. Dlatego zwalniam cię z danego mi słowa. Nie chcę zostać twoją żoną. Odchodzę.
Duchu, już nie chcę niczego oglądać. To była moja ukochana narzeczona. To było tak dawno temu. Ale wiem, co się stało. Przez pieniądze straciłem miłość swojego życia. Już na zawsze zostałem sam.
Podejdź, jestem duchem tegorocznych świąt Bożego Narodzenia. Chcę ci pokazać, jakim jesteś człowiekiem i co ludzie myślą o tobie.
Duchu, prowadź mnie dokąd chcesz. Wczoraj udzielono mi bardzo bolesnych lekcji, ale czuję, że wiele się nauczyłem. Wiem, gdzie jesteśmy. To przecież dom mojego jedynego siostrzeńca Freda.
Kochanie, wiesz, co dziś powiedział mój wujaszek Scrooge? Że Boże Narodzenie to bzdura. To naprawdę bardzo zabawny stary dziwak. Te jego wszystkie wady mszczą się na nim. Jest samotny i dlatego godny litości.
On jest chyba bardzo bogaty.
Co z tego? Nie ma z tego żadnego pożytku. Sam z tych pieniędzy nie korzysta, ani nie dzieli się z innymi.
Wcale mu nie współczuję.
A ja tak, żal mi go ogromnie. Sam będzie podczas świąt w tym ponurym mieszkaniu. Dlatego postanowiłem bez względu na jego upór zapraszać go co roku. Może wreszcie zmięknie i zmieni swoje zdanie i zobaczy, co traci.
Nie licz na to, on się nigdy nie zmieni.
Niech sobie będzie jak jest, a ja i tak życzę mu wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Zdrowie wuja Scrooge'a!
Czy jesteś duchem przyszłego Bożego Narodzenia? Czy przybywasz, aby pokazać mi moją przyszłość? Czy mógłbyś się do mnie odezwać? Twoje milczenie napawa mnie strachem.
Tak, to ja. Pójdź za mną.
Co to za okropni ludzie? Co oni robią w moim domu? W moim pokoju? A któż śmie leżeć na moim łóżku? Co to ma wszystko znaczyć?
Proszę się nie dziwić, człowiek powinien dbać zawsze o swoje interesy. On robił to przez całe życie. Przecież nic się nie stanie, jeśli weźmiemy sobie kilka drobiazgów. Myślę nawet, że one się nam należą. Stary Sknera zasłużył sobie. Umarł samotnie, bez jednego dobrego słowa. Nic mu nie jest już potrzebne.
To prawda, Sknera zasłużył sobie.
Całe życie odpychał ludzi tylko po to, by wszyscy się zbiegli i trochę wzbogacili po jego śmierci.
Duchu! Już nie chcę niczego oglądać. Ten człowiek, o którym mówią, mógłby być mną, gdybym dalej prowadził takie życie. Od dzisiejszej nocy będę już pamiętał o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Niech niebo i Boże Narodzenie będą błogosławione za szansę, jaką mi dano. Naprawię wszystko. Jestem pewien, że jeszcze wszystko się odmieni. Czuję się tak lekko i szumi mi przyjemnie w głowie. Wszystkim życzę wesołych świąt i pomyślnego nowego roku. Całemu światu życzę szczęścia. Jaki dziś dzień?
Jaki dzień? Przecież to Boże Narodzenie.
A więc go nie straciłem. Duchy dokonały wszystkiego w ciągu jednej nocy. Fred!
Na Boga, a któż to do nas przyszedł? Wujaszek? Nie wierzę, przecież mówili, że nie wierzysz w Boże Narodzenie.
To ja, twój wuj. Zrozumiałem, jak bardzo się myliłem. Czy mogę wejść? Wesołych świąt, kochani!
Jakubie, to ty! Czemu znowu mnie odwiedzasz? Czy znów coś zrobiłem źle?
Wszystko w porządku, Ebenezerze. Widzę, jak bardzo się zmieniłeś. Jestem z ciebie dumny. Nauczyłeś się nawet śpiewać kolędę.
To prawda, niech będzie błogosławione Boże Narodzenie.
Pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański samogłosi te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Jezu ukochany, od patriarchów czekamy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Nocnej ciszy głos się rozchodzi Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć oddali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
A to już. A, teraz.